E, kochani, e, witam Was bardzo serdecznie i e, zapraszam Was na moje e, dzisiejsze e, czytanie. Dzisiaj zrobimy czytanie dla ryb. No właśnie, e, moje drogie rybki, dzisiaj sprawdzimy, co się u Was dzieje, bądź co się ewentualnie będzie działo, ale też sprawdzimy, w jakiej obecnie jesteście energii. Kochani, ja mam wrażenie, że to czytanie tutaj albo dotyczy jakiegoś mężczyzny, albo to czytanie jest głównie skierowane do, no właśnie, tutaj pojawia nam się jakiś mężczyzna, ktoś nowy, ktoś, kto będzie nam ofiarował swoje miłość, swoje serce. Mam wrażenie, że ten mężczyzna tutaj był tak mocno skupiony na czymś innym, być może był zajęty czymś innym. Tutaj być może miał zbyt dużo pracy i tak naprawdę nie zauważał tego, co się dzieje wokół niego. Być może też nie zauważał tego, że ktoś jest ktoś, kto darzy go uczuciem. Być może też on kogoś kochał, ale jakby yy, nie skupiał się na tej osobie, na, na, na jej uczuciach, tylko był zajęty czymś zupełnie innym. Możliwe, że po prostu miał dużo pracy, był, był zajęty pracą, miał, miał, miał dużo obowiązków i też nie skupiał się na uczuciach osoby, którą ewentualnie kocha. No właśnie, być może osoba, która jest przy nim, być może swojej partnerki, swojej żony. Tutaj nie skupiał się na uczuciach tej osoby, tylko był skupiony na czymś innym. Być może też nie dostrzegał, że osoba, która którą on darzy uczuciem, tutaj te uczucia odwzajemnia. Czyli być może też nie dostrzegał, że osoba, którą on kocha, odwzajemnia jego uczucia, czyli tak naprawdę kocha jego. No właśnie, ja mam wrażenie, że on być może tutaj nie skupiał się na swoich uczuciach, nie, nie zajmował się do tej pory swoimi uczuciami. Tutaj był skupiony na, na innych rzeczach, a też być może sam nie dostrzegał swoich uczuć, być może nie wiedział, co tak naprawdę czuje, bo się nie zajmował swoimi uczuciami. Tak naprawdę nie, on, on sam tego nie wiedział, co on czuje. No właśnie, bo zamiast skupiać się na swoich uczuciach, on patrzył, no właśnie, tutaj patrzył na coś innego. No właśnie, tutaj um, patrzył na, na coś innego. No właśnie. Ja mam wrażenie, że on tutaj wcześniej nie dostrzegał, a teraz zaczął patrzeć tutaj, e, e, zaczął dostrzegać swoje uczucia z innej, jakby nowej perspektywy, ale on też zaczął patrzeć na was i na wasze uczucia inaczej, bo on też zmienił sposób jakby tutaj e, patrzenia na was, e, postrzegania, ale to, to, że on postrzega was e, inaczej, to też wynika z tego, że wy zmieniliście perspektywę, wy zmieniliście pozycję. No właśnie, mm, no właśnie, wy zmieniliście pozycję. Wy tu też patrzycie na niego z innej perspektywy, z innej, z innej pozycji. I ponieważ wy zmieniliście pozycję, to on też musiał jakby tutaj się do was, do, żeby was dostrzec. No właśnie, bo z tej pozycji, której jakby obecnie on was nie mógł dostrzec, ponieważ wy już nie byliście w zasięgu jego wzroku, wy już zmieniliście pozycję. No właśnie, tutaj yy, i on, żeby też yy, spojrzeć na was i żeby was zobaczyć, tutaj yy, dostrzec wasze uczucia, też musi zmienić perspektywę patrzenia tutaj jakby na was. Ja mam wrażenie, że w nim te uczucia tak naprawdę się zmieniły. Tutaj w miejsce starych uczuć, czyli tego, co, tego, co on czuł do was wcześniej, po, y, y, pojawiły się y, nowe, nowe uczucia, y, nowe emocje. Mam wrażenie, że on te uczucia tutaj odradzał w sobie y, jakby y, na nowo albo odradza w sobie y, na nowo. Ja mam wrażenie, że wy oboje też wasze uczucia tutaj do siebie nawzajem się zmieniły. Tutaj jakby te poprzednie uczucia, to co czuliście do siebie tutaj nawzajem zostało zastąpione nowymi uczuciami. No właśnie, jakby też zmieniła się wasza, wasza, wasza perspektywa patrzenia. I tak naprawdę to, co do tej pory było dla was niewidoczne, to, co do tej pory nie dostrzegaliście, tutaj zaczęliście dostrzegać. Ja mam wrażenie, że wy tutaj zaczęliście dostrzegać swoje uczucia, których nie dostrzegaliście, ponieważ były one ukryte. Może było tak, że wy nie dostrzegaliście jego uczuć, bo on tutaj ukrywał przed wami swoje uczucia, tak samo jak on nie dostrzegał tutaj waszych uczuć, ponieważ wy tutaj też e, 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 właśnie, po, ponieważ wy też tych uczuć nie, jemu nie pokazywaliście. Ja mam wrażenie, że te uczucia tutaj, które wy, wy mieliście tutaj, być może stare uczucia, które kiedyś do siebie czuliście, od których odeszliście, tutaj odradzają się na nowo, jakby po, po, powracają na nowo. Tutaj I Wy tutaj też, yy, mam wrażenie, że uczucie, które kiedyś Was łączyło, powraca i tutaj połączy Was yy, jakby na nowo od początku. Mało tego, Wy podążacie w kierunku tych uczuć, jakby Wy też yy, podążacie za głosem serca. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to czytanie. Życzę Wam, moi drodzy, żeby to czytanie tutaj z Wami wszystkimi, mówię o tych, którzy mnie teraz słuchają, żeby to czytanie z Wami re- rezonowało, żeby ono się Wam spe-, spełniało. Kochani, tutaj e, zapraszam Was również bardzo serdecznie na moje czytania indywidualne. W sprawie tych czytań indywidualnych proszę się e, kontaktować ze mną poprzez maila. Maila znajdziecie w opisie pod spodem tego czytania, czyli pod tym praktycznie czytaniem. Jeszcze jedno. Wciąż trwa promocja. Każde jednorazowe zadane pytanie kosztuje tylko dziesięć złotych. Dlatego y, zachęcam Was y, do, y, do korzystania y, z tej promocji, bo ta promocja będzie trwała na razie tylko do końca y, lata, a to, czy zostanie ona przedłużona, to jeszcze nie wiadomo. Także bardzo serdecznie tutaj e, zapraszam e, Was e, tutaj na moje czytania, na korzystanie z moich czytań prywatnych. No i oczywiście nóż widelec tutaj skorzystanie z tej, z tej, z tej, z tej promocji, a dziesięć złotych za jedno pytanie, no właśnie, to nie jest aż tak dużo. Kochani, tutaj um, dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie Wasze komentarze, polubienia i subskrypcje. Do usłyszenia na moim kolejnym czytaniu.